Regionalna Telewizja Kablowa, witam serdecznie i zapraszam do naszego programu, a w studio gościmy dzisiaj panią Magdalenę Majkę, wiceprezydent Nowego Sącza. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pamięta pani, z czego pani pisała maturę?
Pamiętam przedmioty, z których zdawałam maturę, natomiast nie ukrywam, że przed dzisiejszym spotkaniem próbowałam sobie przypomnieć temat rozprawki i nie mogę, nie pamiętam. Wiem, że byłam bardzo przejęta, wiem, że dostałam dobrą ocenę, ale popełniłam jeden błąd ortograficzny, którego się bardzo wstydzę i ten błąd pamiętam do dzisiaj. Natomiast niestety nie jestem w stanie powtórzyć tematu wypracowania, które...
Ale pisała pani z polskiego i pisała pani matmę.
Język polski, tutaj niestety muszę się przyznać ze wstydem, że nie pisałam matury z matematyki, bo w tym czasie, kiedy ja przystępowałam do egzaminu maturalnego, nie była to obowiązkowa część egzaminu, czego się bardzo wstydzę, bo uważam, że matematyka na maturze obowiązkowa powinna być.
No to jest znowu.
Znowu jest, chociaż sama jej nie zdawałam, więc jest to pewna niekonsekwencja, ja bardzo nie lubię niekonsekwencji, a tu muszę się do niej przyznać.
Stresowała panią matura?
Trochę tak. To no nie da się powiedzieć, że do takiego ważnego egzaminu się podchodzi zupełnie bezstresowo, choć był to innego rodzaju stres, bo ja zdawałam maturę w czasach, kiedy ona nie decydowała o przyjęciu na studia. To było jeszcze w tym czasie, trochę może wstyd się przyznać, ale dosyć dawno temu, kiedy egzaminy na studia zdawało się bezpośrednio na uczelni, na którą się kandydowało.
Mniej więcej w tym czasie, kiedy dzisiaj ogłasza się wyniki z matury, prawda?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Więc ten stres oczywiście był, ale był to trochę chyba jednak mniejszy stres niż ten, który dotyczy obecnych maturzystów, bo oni mają pełną świadomość tego, że ten egzamin, wynik z tego egzaminu, no tak naprawdę decyduje o ich przyszłości co najmniej na jeden rok.
Mhm. Dobrze, to jeszcze z pytań wstępnych, rozluźniających. Maj to jest w ogóle dobry moment na maturę. Jest piękna pogoda, wiosna, wszystko kwitnie, ludzie są tacy wyluzowani, a my obserwujemy na ulicach
Tych, tak, tak.
zagarniturowanych młodych ludzi, a to maturzystów, a za chwilę ósmoklasistów i oni się stresują.
Ósmoklasistów, tak, tak.
Nie wiem, może listopad na takie egzaminy.
Trudne pytanie, ale nie, ja myślę, że dobrze, że to jest maj, bo ja bardzo wierzę w to, że warunki atmosferyczne mają duży wpływ na nasze samopoczucie i myślę, że zdawanie egzaminu w takiej porze zimowej, kiedy jest szaro, deszcz, tego słońca, jest czas się uczyć, ale jednocześnie ogarnia nas wtedy czasem przygnębienie, bo przecież bywa tak, że przez kilka, nawet naście dni czasami z rzędu nie widzimy tego światła słonecznego.
Jest czas się uczyć, jest czas się uczyć. Mhm.
A myślę, że my jesteśmy stworzeniami jednak słońca, światła i radości. I ja myślę, że te kasztany kwitnące i właśnie słoneczna pogoda jednak powoduje poprawę, taką automatyczną poprawę nastroju, która, mam nadzieję, maturzystom poprawia też humor przed egzaminem.
Nie wszyscy maturzyści tegoroczni są w dobrym nastroju. Zacznę od przedmiotu dla mnie nieco egzotycznego. Chemia nas rozwaliła, ludzie płakali. To takie cytaty z wczorajszego dnia. Podobno cała armia młodych ludzi, która marzyła o medycynie, będzie musiała swoje marzenia odłożyć w czasie. Śledziła Pani to, że ta chemia taka...
Znaczy tak, ja śledzę te nastroje po każdym z egzaminów. Mam nadzieję, że bo dzisiaj jest geografia, o ile dobrze pamiętam, to mam nadzieję, że po geografii będzie po prostu lepiej.
Tak. To przyjemny przedmiot akurat.
Tak, to przyjemny przedmiot, bardzo ważny, bo jest przedmiotem wstępnym na wiele ciekawych kierunków dla wielu uczelni, ale
No, okazuje się, że chemia też, tak?
no zdecydowanie chemia to przede wszystkim medycyna, tak, przede wszystkim medycyna i wszystkie kierunki takie okołomedyczne.
Szczególnie dla przyszłych lekarzy.
Ale powiem tak, to, że egzamin był bardzo trudny i powszechne odczucie jest takie, że o rany, w ogóle nie chcę tu używać sformułowań z języka slangu młodzieżowego, ale tam zawaliłem, najdelikatniej mówiąc.
Mhm.
Zawsze trzeba pamiętać o tym, że to, czy dostaniemy się na dane studia, czy nie, zależy od tego, jak wyglądamy na tle całej grupy osób, które kandydują na dane studia.
Mhm.
Jeżeli więc okaże się, że wynik z chemii będzie po prostu niższy w całej populacji, tak, to wtedy dotyczy to wszystkich, więc każdy maturzysta, któremu się wydaje, o matko jedyna, liczyłem na co najmniej 80%, a nie wiem, czy dostanę 50%, bo może i takie odczucia są.
To dotyczy wszystkich.
No, ale takich samych jak ty jest więcej.
Mhm.
Może 90% ludzi, którzy zdawali, po prostu dostanie niższy wynik i może to jeszcze nie oznacza.
Szanse się wyrównują?
Szanse się zdecydowanie wyrównują. To jest też zaleta tego systemu, który obecnie mamy w Polsce. To, o czym mówiłam wcześniej, że ja zdając maturę, no miałam jeszcze ten komfort, bo wiedziałam, że to nie ma bezpośredniego wpływu na to, czy się dostanę, czy nie.
Znaczy, że wystarczy ją zdać, prawda?
Tak, wystarczy ją zdać i naprawdę wszyscy te szanse mają takie same, tak? Bo w Białymstoku, na Śląsku i w Rzeszowie maturzyści zdawali ten sam egzamin i mają takie same szanse w związku z tym, żeby dostać się, no lub niestety nie dostać się, bo przecież wiemy, że i tak będzie.
No właśnie, a kiedyś tak nie było? Ja już tego nie pamiętam.
Kiedyś było tak,
W Warszawie pisano inne wypracowanie z polskiego niż w Krakowie?
to nawet nie o to chodzi, to nawet nie o to chodzi. Chodzi o to, że każda uczelnia miała własne egzaminy wstępne.
Więc wynik egzaminu maturalnego nie był, nie warunkował tego, czy my się dostaniemy na tą uczelnię, którą chcemy, którą wybieramy, czy nie.
Okej.
To miało też swoje minusy, bo można było zdawać tylko na jedną, no maksymalnie dwie uczelnie, bo trzeba było podejść do tych wstępnych egzaminów, które były w jakimś tam określonym terminie. Ale wracając właśnie do chemii, która, no tak, wiem, że wczoraj był ten przysłowiowy płacz i zgrzytanie zębami.
No ja cytaty wyciągnąłem sobie tu jakieś.
Tak, tak. Więc ja naprawdę proponuję chwila oddechu, kochani maturzyści, wyluzujcie, jeżeli było tak trudno, a było, bo słyszy się to przecież nie tylko w Nowym Sączu, tylko ogólnie
Wyluzujcie. Tak.
w całym kraju, to znaczy, że te wyniki z chemii będą po prostu niższe, co znaczy, że automatycznie uczelnie, które będą według tych wyników przyjmowały w swojej rekrutacji kandydatów, no po prostu będą miały ten poziom troszeczkę niższy.
To co było lepsze? Tak jak za pani czasów zdawać maturę i za chwilę egzamin wstępny na studia, czy zdać maturę i nie martwić się egzaminem na studia, ale myśleć, zawaliłem tam jakiś przedmiot, nie będę miał szans.
Tak.
Jakby pani wolała?
Ja wierzę, że ten system, który mamy teraz, jest lepszy, przede wszystkim dlatego, że on jest dużo bardziej transparentny. To znaczy, ja jakby nie chcę mówić o tych ciemnych stronach edukacji i systemu rekrutacyjnego, ale no, wiemy o tym, że bywało tak. W czasach, kiedy ja zdawałam na studia, bywało tak, mówiło się o tym, że ktoś może mieć, nie wiem, załatwione, w cudzysłowie, wstęp na uczelnię wyższą. W tej chwili, kiedy ten system jest naprawdę scentralizowany, tak, czyli wyniki z egzaminu maturalnego są oceniane dokładnie, ten bezduszny komputer powoduje jednocześnie, że on nie ma krewnych i znajomych.
Jedna baza danych, bezduszny komputer, tak?
I ja wierzę, że to jest jednak lepszy system <laughs> niż no właśnie ta sytuacja, kiedy każda uczelnia oddzielnie organizowała swoje egzaminy. Oczywiście absolutnie ja nie sugeruję, że były jakieś, nie wiem, czarny rynek i tak dalej. Nie. Wierzę w to, że im system bardziej transparentny, tym lepszy.
No to ja pani opowiem dla zilustrowania tamtej dawnej matury taki obrazek kilka godzin po maturze z polskiego, kiedy już wyskoczyłem z garnituru, widziałem naszą polonistkę, która wracała ze szkoły, z liceum do domu. W jednej ręce miała torebkę, a w drugiej miała przewieszone <laughs> przez ramię nasze prace maturalne. Ale pani się śmieje teraz z tego, tak?
Ale tak to wyglądało. Tak to wyglądało rzeczywiście prace.
Zabrała je do domu po prostu.
No tak, no prace maturalne były oceniane przez nauczycieli, profesorów danego liceum. I Znowu, ja wierzę, że nie wiem, w 90 czy w iluś tam w znacznej ilości procentowej to było robione tak jak należy, prawidłowo i uczciwie, ale niestety ten...
No ale kształcono też mądrych ludzi <laughs> wtedy, tak?
Tak, znaczy to nie znaczy, że wprowadzenie tego systemu, który mamy teraz, nagle spowodowało jakąś dramatyczną różnicę w poziomie kształcenia. To nie o to chodzi. Chodzi mi o to poczucie sprawiedliwości podczas rekrutacji.
Czyli to jest dobre teraz.
Ja uważam, że to jest dobre. Ja naprawdę pamiętam z czasów, kiedy ja kandydowałam na studia, takie opowieści, które zwłaszcza dotyczyły tych najbardziej obleganych kierunków, które od lat są takie same, medycyna, prawo i tak dalej. No, znacznie częściej wtedy słyszało się historię, że ktoś tam jest dzieckiem specjalnej troski i nie musi się martwić o to, czy się dostanie na studia, czy nie. No teraz naprawdę już takich sytuacji, myślę, nie ma, nie słyszy się o nich.
Dobrze, ale na wyniki maturzyści, uwaga, jesteśmy w połowie maja, a wyniki egzaminów poznają 9 lipca, nawet jest podane o 8:30, z tajemniczo brzmiący system ZIU, PAH, otworzą się te...
Tego lipca. Otworzą się i natychmiast on się zablokuje. Bo <laughs> ja już dwoje maturzystów, w sensie moich dzieci, dwójka już maturę zdawała i przeżywałam te stresy.
Mhm. Serwery nie wytrzymają?
Tak, serwery zwykle nie wytrzymują, bo no naprawdę cała kilkusettysięczna grupa maturzystów, którzy po prostu umierają z niepokoju. I to jest absolutnie normalne. Miałam to samo, kiedy dotyczyło to moich dzieci.
No ale to 2 miesiące będą umierać teraz z niepokoju.
Tak,
A im bliżej 9 lipca, tym...
niestety tak. Ja to rozumiem, trzymam kciuki naprawdę. Dotyczy mnie to też w tym roku troszeczkę mniej, bo mam z kolei ósmoklasistkę w domu. I też dopiero 4 lipca poznamy wyniki egzaminu ósmoklasisty, choć dla odmiany raczej po teście ósmoklasisty nastroje są dość dobre.
Mhm. <laughs> Mam cytacik, tak zwana, jak się to nazywa? Słuchanka, tak? Słuchanka, mówimy o arkuszach Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Z angielskiego to chyba pani szczególnie dotyczy.
Tak.
Była wyjątkowo, wyjątkowo prosta. Tak się...
Prosta i łatwa, rzeczywiście tak słyszę i od, tak jak powiedziałam, mojej ósmoklasistki, ale też z tych opinii, które widzę. Egzamin ósmoklasisty był taki przyjazny dla uczniów, raczej nie tylko z angielskiego, również matematyka zdaje się nie była, nie chcę powiedzieć, że była jakoś śmiesznie łatwa, to zupełnie nie o to chodzi, ale nie spowodowała jakiegoś totalnego stresu, nie było takich reakcji jak przy maturze z chemii na przykład.
Nie tylko z angielskiego, tak? A potrzebny jest ten egzamin ósmoklasisty? Potrzebny jest ten stres?
Jest potrzebny. Jest potrzebny. Może to, co powiem teraz, jest niepopularne, ale ja myślę, że ten moment, kiedy uczniowie kończą szkołę podstawową, kiedy mają te 14-15 lat, to jest już ten moment, kiedy no, trzeba się zmierzyć z tym stresem, który później w życiu będzie nas jeszcze wiele razy dotyczył.
Każdego dnia.
Tak, i ja uważam, że oczywiście potrzebny jest ten czas takiej ochronki, kiedy uczniowie wchodzą do szkoły, kiedy zaczynają naukę. Przez pierwsze 3 lata tak naprawdę nie dostają lub też nie powinni dostawać ocen numerycznych, prawda?
Nie oceniamy, bawimy się raczej.
Tak, rozwijamy kompetencje, oceny są opisowe i tak dalej, i tak dalej.
Okej. A potem bach, egzamin ósmoklasisty.
W którymś momencie to musi nastąpić. I myślę, że ten moment ukończenia 8 klasy jest chyba takim dobrym momentem. Oczywiście możemy dyskutować, czy to powinno być rok wcześniej, czy później. Dawniej mieliśmy gimnazja. Tu w szczegółach można by to rozbijać na drobne, ale uważam, że jest potrzebny taki moment, kiedy rzeczywiście halo, sprawdzam.
Ale jest niewiążący też jednocześnie. Egzaminu ósmoklasisty nie można nie zdać przecież.
Nie można nie zdać, ale też nie zgodzę się, że jest niewiążący, bo on jednak w znacznym stopniu decyduje o tym, czy uczeń, uczennica dostanie się do tej szkoły ponadpodstawowej, do tego liceum, technikum, szkoły branżowej, którą sobie wybrał.
Którą sobie wymarzyła, tak?
Więc on jednak ma już pewne znaczenie. Oczywiście nie jest tak, że uczeń nie dostanie się nigdzie, bo tych miejsc w szkołach ponadpodstawowych gdzieś musi kontynuować edukację, państwo mu to zapewnia, konstytucja mu to zapewnia, ale może się zdarzyć, że no właśnie nie będzie to ta szkoła, którą sobie wymarzył, ten kierunek, o którym marzył.
Gdzieś musi pójść.
To szczególnie dotyczyło poprzednich dwóch roczników, bo mieliśmy tą kumulację, która wynikała z reformy edukacyjnej wprowadzanej 9 i 10 lat temu. A ten rocznik, uczniowie klas ósmych, którzy teraz w tym roku, tak naprawdę wczoraj zdawali swój ostatni egzamin, są w bardzo komfortowej sytuacji, ponieważ jest ich mniej. Tak po prostu, technicznie mówiąc, jest ich znacznie mniej.
Mhm.
Ja mogę powiedzieć na przykładzie Nowego Sącza, jak to wygląda, bo liczby jakby mówią za siebie. O ile w poprzednich dwóch latach klasy ósme kończyło u nas w szkole, przepraszam, u nas w mieście ponad 800, czy blisko 900 uczniów w samym mieście, to w tym roku mamy ich mniej niż 600.
W samym mieście. Mhm.
Więc ta różnica jest dosyć znacząca. To widać, że po prostu tych kandydatów do szkół ponadpodstawowych będzie troszkę mniej.
A jaka jest wymarzona, gdybyśmy taki portret psychologiczny ósmoklasisty mieli szybko naszkicować, a jaka jest wymarzona szkoła średnia sądeckiego ósmoklasisty? Czy wyłania się jakaś tendencja?
Tak, znaczy te tendencje są bardzo wyraźne. To są te wiodące nasze licea ogólnokształcące, które no, jak gdyby jak dotychczas nigdy się nie zdarzyło, żeby im zabrakło chętnych do tych oddziałów, które chcą otwierać na kolejne lata szkolne.
Mhm.
I szkoły, które oferują dobre wykształcenie techniczne, Informatyka, mechatronika, te kierunki też cieszą się.
I te szkoły średnie są zawsze w rankingach ogólnopolskich szkół bardzo wysoko.
I tak, tak, one wysoko.
A udało nam się nie wymienić żadnej szkoły.
To znaczy tak, ja naprawdę uważam, że wszystkie szkoły sądeckie to są bardzo dobre szkoły.
Lokowania produktu nie było, tak?
Jadąc dzisiaj na spotkanie, tak, i niepubliczne też.
Publiczne i niepubliczne? Mhm.
Ja jestem zwolennikiem tego, żeby na rynku edukacyjnym była również oferta niepubliczna. I bardzo się z tego cieszę, że w Sączu mamy ona jest.
No i ona jest.
Ale ciekawą rzecz usłyszałam, jadąc dzisiaj na spotkanie z panem redaktorem. W radio była informacja właśnie na temat matury, rekrutacja do szkół ponadpodstawowych i usłyszałam, że w Bydgoszczy, akurat taka była informacja w radio, wypowiadała się chyba pani dyrektor Wydziału Edukacji tamtejszego Urzędu Miasta, w szkołach ponadpodstawowych przygotowano dla kandydatów ponad 2000 miejsc, 2,5 tysiąca miejsc. Bydgoszcz jest 4 razy większa od Nowego Sącza, a w Nowym Sączu mamy tych miejsc przygotowanych 2300, prawie 2300, co pokazuje, że Nowy Sącz naprawdę jest takim centrum edukacyjnym na poziomie tych szkół ponadpodstawowych dla sporego regionu.
No ale przyjadą te miejsca wypełnić także uczniowie spoza miasta.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. To, co powiedziałam, mamy około 600, trochę mniej niż 600 absolwentów klas ósmych, a miejsc w szkołach ponadpodstawowych mamy przygotowanych ponad 2000, bo naprawdę uczniowie z całego powiatu sądeckiego, ale nie tylko, bo i powiat limanowski, i gorlicki, i nowotarski, to są te tereny, skąd uczniowie do naszych szkół ponadpodstawowych zdecydowanie warto.
Własnych, tak? Własnych. Warto dojeżdżać?
Ja naprawdę uważam, że mamy bardzo dobre szkoły ponadpodstawowe. Co więcej, mamy świetną ofertę edukacyjną, bo w zasadzie nie ma takiego obszaru, z wyjątkiem może jakichś bardzo szczegółowych, takich, że nie wiem, jak ktoś by chciał być pilotem, to takiej jeszcze specjalności nie mamy, ale
Mhm. A są już szkoły średnie przygotowujące przyszłych pilotów?
są szkoły średnie, które przygotowują. Wiadomo, że to i tak wiąże się z wyborem odpowiedniej uczelni, ale są szkoły, które już w tych kierunkach przygotowują. Natomiast mamy bardzo dobre licea, ale mamy też świetne szkoły, które przygotowują do zawodów i to zarówno technika, jak i szkoły branżowe, które z dużym wysiłkiem odbudowujemy, bo myślę, że wreszcie tak zwane zawodówki, które teraz już nie są zawodówkami, to są teraz szkoły branżowe.
Tak zwane zawodówki dawne.
I ja się bardzo z tego cieszę, że zaczyna się zmieniać ten sposób myślenia o szkołach branżowych. Że to są szkoły, które naprawdę dają stosunkowo szybko możliwość uzyskania dobrego zawodu, usamodzielnienia się i potem wciąż dają możliwość kontynuowania edukacji.
Mhm.
Pani ma jeszcze przed sobą terminy, zdaje się, naboru, tak? Bo chciałem jeszcze o jeden temat zapytać, a patrzę też na
Tak, bo tak. Tak, mam taką ogólną informację dotyczącą rekrutacji, bo ten maj, kiedy zdajemy egzaminy, to też jest czas, kiedy odbywa się rekrutacja na wszystkich tak naprawdę poziomach, bo już...
Zdajemy egzamin ósmoklasisty i co dalej? Czekamy na wyniki do czwartego, zdaje się, lipca.
Broń Boże, broń Boże. Już od 13 maja uruchomiony jest system elektronicznej edukacji, elektronicznej, przepraszam, rekrutacji, bo rekrutacja do szkół ponad...
Czyli jeszcze przed egzaminem.
To znaczy, tak naprawdę można to było zrobić jeszcze przed egzaminem, chociaż nie sądzę, żeby większość ósmoklasistów się tym zajmowała na dzień przed egzaminem. 13 maja został uruchomiony system rekrutacji elektronicznej, który powoduje, że absolwent klasy ósmej szkoły podstawowej może wybrać 3 różne szkoły, do których chciałby się zrekrutować. Wybiera te szkoły oczywiście w kolejności takiej, jakie są jego preferencje. Jako pierwsza ta szkoła, która jest tą najbardziej wymarzoną, druga, trzecia i tak dalej. I to należy zrobić nie później, tak naprawdę nie później niż 3 lipca, choć mam nadzieję, że uczniowie nie będą czekali do tej ostatniej chwili, aż do 3 lipca.
Czyli dzień przed ogłoszeniem wyniku.
Dzień przed ogłoszeniem wyników, bo 4 lipca to jest ten dzień, kiedy ósmoklasiści otrzymują zaświadczenia o wynikach z testu.
Mhm.
No i muszą te dokumenty dostarczyć do szkół, które wybiorą, do których się dostaną i będą chcieli tam.
Ten system tylko pozornie wygląda na skomplikowany.
Tak, znaczy naprawdę od kilku lat on już funkcjonuje i nie mamy jakichś zgłoszeń, problemów, że ktoś nie może się zrekrutować, bo ma problemy z systemem elektronicznym.
Pani prezydent, minione kilka, chyba już kilkanaście dni nawet w Nowym Sączu upłynęło, w Nowym Sączu i w Polsce upłynęło na dyskusji o tym, co profesor Wojciech Kudyba przyznał w wywiadzie dla dts24.
Mhm. Tak. Jedynka dla profesora.
Jedynka dla profesora polonistyki. W drugim liceum pan profesor przyznał, że w ramach, powiedzmy, eksperymentu czy czegoś, co nazwalibyśmy kontrolowaną prowokacją dziennikarską, napisał wypracowanie za ucznia. My nie wiemy nawet, czy to chłopiec, czy dziewczyna, który wcześniej dostawał jedynki, i wypracowanie profesora również na jedynkę zostało ocenione.
Tak, tak.
Rozgorzała dyskusja, no chyba w całym kraju, bo listy przychodzą z całego kraju w tej sprawie.
Tak, tak. Ja naprawdę nie przypominam sobie wydarzenia w ciągu ostatnich kilku chyba nawet lat, które spowodowałoby, że Nowy Sącz w takim stopniu znalazł się no właśnie w kręgu zainteresowania mediów naprawdę ogólnopolskich.
Ale nie chcemy powiedzieć, że w niechlubnym, tak? Tylko jako przyczynek do dyskusji jakiejś,
Znaczy, to jest tak, trochę niefajnie, no bo rzeczywiście, nie, trochę niefajnie, że tak się zdarzyło, że to właśnie u nas no, ta praca przez pana profesora, no, podłożona, tak możemy to powiedzieć, bo tak jak pan dyrektor to powiedział, był to rodzaj doświadczenia czy też kontrolowanej prowokacji, że została tak źle oceniona.
że u nas
Choć powiem, że mnie w tej sytuacji szokuje tak najbardziej to, że osoba, która poprawiała tą pracę i wystawiła tą ocenę niedostateczną, nie zorientowała się, że to nie jest praca tego ucznia czy uczennicy.
A tam nie było adnotacji niesamodzielne. Tam nie było.
No właśnie to mnie szokuje, bo gdyby było tak, że ten nauczyciel czy nauczycielka przeczytał pracę i stwierdził, no nie, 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 dziecko kochane, ty tego nie napisałeś, to wtedy, tak, to
Tam nie było. Ktoś ci to napisał, tak? Mama, tato, ale nie profesor polonistyki.
wtedy nie miałabym wątpliwości, gdyby uwaga była praca niesamodzielna, niedostateczna. Ja przez wiele lat poprawiałam pracę nie uczniów szkół podstawowych czy średnich, ale studentów, kiedy pracowałam jako lektor języka angielskiego na Wyższej Szkole Biznesu i uczyłam przedmiotu właśnie pisanie, writing, tak? I tam uczyliśmy już pisania po angielsku na dosyć zaawansowanym poziomie. I proszę mi wierzyć, nauczyciel, który zna swoich uczniów, który przeczytał kilka prac danego ucznia, ja sobie tego nie wyobrażam, żeby się nie zorientował, że ten tekst, który czyta, został napisany przez kogoś innego.
Po pierwszej nucie pozna.
Ja nie widziałam tych prac, więc chyba że pan profesor w jakiś bardzo szczególny sposób starał się wczuć w styl tego ucznia, ale z tego, co mówił, tak nie było. On po prostu, znaczy ja rozumiem, że i rodzina, i pan profesor tak, sfrustrowany faktem, że wszystkie prace ucznia, uczennicy, tak, postanowił napisać,
Postarał się napisać poprawne wypracowanie. 1, 1, 1, 1. Choć to chyba większej grupy uczniów dotyczyło.
chyba tak, ale rozumiem, że postanowił napisać pracę, która będzie w jego ocenie naprawdę prawidłowa.
Mhm.
No i wciąż dostał jedynkę. Więc to, o czym się troszeczkę nie mówi w tym sporze, to jest to, co mnie szokuje. Ja nie wyobrażam sobie, jak to jest, że ta osoba się nie zorientowała, że to nie jest praca ucznia tej klasy. No a druga rzecz, no kwestia tej oceny. Może powiem od razu tak, jako zastępca prezydenta, jako osoba odpowiedzialna za obszar edukacji w Nowym Sączu, jednocześnie muszę bardzo mocno podkreślić, że nie mam absolutnie żadnego wpływu na to, jak nauczyciele oceniają swoich uczniów, ich pracę. To jest wyłączna...
Ale istnieją kryteria tych ocen, tak?
Istnieją kryteria, oczywiście, że tak.
Bo prostsze są pewnie z matematyki, tak? Że 2 plus 2
Tak się wydaje, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że 2 plus 2 zawsze będzie 4 i wynik zadania zawsze musi być taki, a nie inny, ale tak naprawdę w przedmiotach humanistycznych te kryteria też są. Jeżeli wypracowanie spełnia pewne normy, tak, no nie wiem, jest tam użyta odpowiednia ilość argumentów, nie ma rażących błędów gramatycznych, nie ma błędów ortograficznych.
no bazuje na lekturze, tak?
Dokładnie tak.
Odnosi się do konkretnych lektur, a nie jest pisane, przepraszam, z sufitu, tak?
Zdecydowanie tak. Są kryteria, które nauczyciele przedmiotów humanistycznych też umieją stosować i stosują. To naprawdę nie jest tak, że ocena pracy pisemnej ucznia jest jakaś taka zupełnie nieobiektywna, arbitrarna i tylko to zależy od widzimisię nauczyciela. Dobry nauczyciel, zdecydowanie wierzę, że większość nauczycieli w Nowym Sączu taka właśnie jest, bo przecież no, jakby nie mamy takich historii co chwilę. No absolutnie nie powinien do czegoś takiego dopuścić.
Czuję się trochę współodpowiedzialny za to, co się wydarzyło, bo to ja rozmawiałem z profesorem Kudybą i spotkałem się z takim Kudybą i spotkałem się z takim zarzutem, że ten tekst, czy to, co powiedział profesor, rozpoczyna taką nagonkę na nauczycieli języka polskiego.
Kudybą.
Taka polaryzacja tych opinii była straszliwa. Wszyscy nauczyciele są źli i to nie jest prawda, tak? I tych przykładów płynących z całej Polski, a mnie tam spotkało.
Nie, ja myślę, że znaczy to znowu, jeżeli się skupimy na tym, co powiedział pan profesor w wywiadzie z panem redaktorem, on bardzo wyraźnie podkreślił, że to nie była jakaś zabawa, tak? To nie było zrobione po to, żeby pokazać, jaki niemądry jest nauczyciel.
I nie pada nazwisko tego nauczyciela, my go nie znamy.
Nie pada nazwisko. Bardzo jest zadbane o to, żeby tutaj nikt nie został napiętnowany.
Ani uczeń jest nierozpoznawalny.
Nie wiemy nawet, czy to uczeń, czy uczennica i uważam, że to bardzo dobrze.
Znamy tylko szkołę.
Tak. Natomiast no, też bardzo dobrze jest pokazana cała sytuacja. To nie było tak, o, bo tak nam przyszedł do głowy taki pomysł, zróbmy sobie haha, tylko no, tam już ileś razy się powtórzyła ta sytuacja, że ten, znowu mówię, uczeń, uczennica, nie wiedząc dokładnie, wcześniej nie miał problemów z tym przedmiotem. Pisał czy pisała wypracowania, wszystko było ok. Po zmianie nauczyciela pojawiły się problemy. Rodzice próbowali na różne sposoby pomóc. Poprzez korepetycje, które tak naprawdę nie powinny być konieczne w normalnym systemie. Później poprzez no właśnie pomoc ze strony pana profesora. Nic nie pomagało. Cały czas te oceny były tak niskie. No po prostu myślę, że jednak była tam jakaś sytuacja patologiczna.
Coś tam nie zadziałało.
Ja bardzo bym chciała, żeby ten przykład nie posłużył do właśnie takiego myślenia, nauczyciele to są jacyś wszyscy źli, niedobrzy i tylko dręczą tych uczniów, bo naprawdę tak nie jest.
No to jedna z opinii oczywiście, może nie wiem czy dominująca. Efekt jest taki, przyjeżdża pani kurator Małopolska do drugiego liceum.
I z tego bardzo się cieszę, bo pani kurator, co zresztą mówiła od samego początku, kiedy objęła to stanowisko, akurat kwestia oceniania jest jej bardzo bliska i bardzo ważna. Ona jest specjalistką od no właśnie prawidłowego, zgodnego z przepisami prawa, ale też zgodnego no właśnie z tym, jak powinien wyglądać proces w ogóle edukacyjny, oceniania. Ocenianie to jest według niej bardzo ważna kwestia, której nauczyciele Wciąż powinni się uczyć, powinni mieć pełną świadomość tego, jakie są związane z tym prawa, obowiązki.
Mhm. I nie obrażać się, tak? I nie obrażać się o to, że ktoś ich chce uczyć, jak oceniać.
Nie obrażać się absolutnie, zdecydowanie nie, po prostu być świadomymi. I naprawdę uważam, że to dobrze. Tak jak powiedział pan redaktor, nie obrażajmy się. No wtopa, no tak mówiąc językiem uczniowskim, ta konkretna sytuacja z tym konkretnym wypracowaniem pana profesora to po prostu taka wtopa, ale absolutnie nie zgodzę się i tutaj bym broniła bardzo gorąco edukacji sądeckiej, gdyby ktoś chciał powiedzieć, że ten przykład miałby mówić o tym, że w Nowym Sączu źle się ocenia uczniów. To absolutnie nie.
Magdalena Majka, zastępca prezydenta Nowego Sącza. Dziękuję. Starczyło czasu dzisiaj, a nawet nie starczyło czasu tylko na tematy edukacyjne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę, za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Do widzenia.